Siemano, witam wszystkich serdecznie. Wyszło tak, że jest 10 i miałem nagrać w sumie ten dzień z mojego życia. Wstałem sobie dzisiaj wcześniej rano, ale właśnie teraz zaczynam o 10, bo mi się przypomniało, że mam to nagrać. Także zapraszam do oglądania. Godzina 10:15, ja będę zaczynał zaraz właśnie nagrywki, jeśli chodzi o nowe reklamy, jeśli chodzi o właśnie filmiki na YouTubie, także będą kolejne właśnie treści tworzone. I teraz co to było robione, to były tworzone właśnie tutaj hooki do reklam. Były tworzone hooki do reklam i lubię sobie tworzyć właśnie w takich, w moim notesiku, w takim zwykłym zeszycie i po prostu zapisując pomysły długopisikiem. Taki kupiłem, taki w sumie wygląda fancy. W sumie wygląda, bo trochę się nie pisze średnio. Raz piszę, właśnie, raz piszę, raz nie piszę. No w każdym razie myślałem sobie na przykład taki, jeśli musisz czekać na polecenia, żeby mieć nowych klientów, to sam strzelasz sobie w kolano. Albo ten jest mocniejszy, czyli że jeśli musisz czekać na polecenia, żeby mieć nowych klientów, to tak jakbyś każdego dnia rzucał sobie cegłę na stopę. I to jest właśnie taki hook, czyli pierwsze 3 sekundy filmiku całego, które mają za zadanie przykuć uwagę w ogóle tej osoby, która to będzie oglądała. I to takie coś jest, jakby zmienia cały wzorzec jakby tego, bo no raczej nikt nie mówi, że jeśli coś tam, to zrzucasz sobie cegłę na stopę, no nie? I ludzie mają takie open loop, czyli taką otwartą pętlę. I się ciekałem, że czemu w sumie rzucam stopę? W sensie, czemu <laughs> rzucam cegłę na stopę i tak dalej, i tak dalej, nie? Dobra, jeśli chodzi o mój setup, monitor sobie, tapeta fajna. Mam takie coś, generalnie słuchawy. I to są słuchawy normalnie na budowę, takie, żeby po prostu wyciszyć, zmaksymalizować, zminimalizować właściwie wszystkie hałasy, które po prostu docierają z zewnątrz, nie? Czyli sobie robię taką sesję deep worku, naparzam to i również sobie włączam stoperek. Tutaj widać nawet. <laughs> To jest stoperek taki zwykły, kuchenny timer, który wrzucam sobie jakieś zadanko, na przykład, nie wiem, coś tam robię. Tutaj przykładowo wymyślam właśnie treści na reklamę. Klikam sobie 35 minutek, może tak to będzie lepiej widać. O, 35 minutek, klikam sobie i mi odlicza jakby. No i to jest prawo Parkinsona, czyli to ile czasu nam przydzielimy sobie na zadanie, tyle zadania nam czasu zajmie. I to jest patent właśnie od Alexa Hormoziego. Tutaj co chcę pokazać, to w sensie mogłem te kubki sprzątnąć, te dwa tu, to są po kawie. No i tak jak mówię, mogłem te kubki sprzątnąć, ale jak ma być taki, wiesz, autentyczny dzień i tak dalej, to zostawiam to tak jak wszystko było i lecimy dalej. Tu mam piciu, w sensie mam wodę i tutaj też wodę. A także taki biurko reveal. Tutaj mój mikrofon, tutaj właśnie ten autka, tutaj jakieś ten, tutaj sobie zapisuję często właśnie, że wideobloga, żeby nie zapomnieć. Także pozdro. To, co polecam gorąco, to chyba najlepsza inwestycja była, to kupić dodatkowy akumulator do aparatu. Po prostu jak się jedno rozładuje, to wtedy wkładam drugi i mogę dalej sobie działać, a ten w międzyczasie, który się rozładował, jest ładowany i w sumie tak mogę sobie wymieniać na bieżąco te po prostu akumulatory, przez co aparat w sumie cały czas pracuje, wiesz, jakby bez przerwy, nie muszę czekać, aż mi się naładuje i tak dalej, i tak dalej. A to nie wiem, kosztowało chyba z 5 dyszek takie coś na Allegro, także no mega warto. Dobra, tak wygląda tutaj Yo, yo. <laughs> Tutaj leci sobie ten nagranie ekranu. Tutaj leci sobie rozgrzewka głosowa, wierszyki dykcyjne, Szczepan Szczygieł z Miączych Bystrzyc i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj sobie rozgrzewamy głos, żeby to wiadomo było w porządku wszystko i tak dalej. Później lecimy sobie nagrywanie. Tutaj leci kamerka, trochę się przejaśnia. Tu leci kamera, tu leci, tam leci, co leci? Wideo. <laughs> Leci wideo i lecimy dalej. Dobra, jest godzina 11:24. To, co miałem nagrać, tak naprawdę nagrałem. Także lecimy sobie dalej. Kiełbaski, na drugie śniadanko, bułka podpieczona później na masełku i później na tym jakby podsmażonej kiełbasie. Keczupik, no i coś tu sobie zaraz włączę przy komputerku. I to, co będę teraz robił, to sobie zmontuję te nagrania, które zmontowałem sobie wcześniej. Teraz miałem takie chwile, takie momenty po prostu odpisywania klientom i tak dalej, tego typu rzeczy. Także teraz się zabieram właśnie za montowanie filmu. Ogólnie nie byłbym sobą, <laughs> gdybym czegoś nie zapomniał. I oczywiście zapomniałem dograć w ogóle reklam. Jak nagrywałem wszystkie rzeczy, czy typu właśnie filmiki na YouTube'a, zapomniałem dograć reklam. I to dlatego, że zapomniałem wczoraj rozpisać sobie skrypt, co będę mówił w tej reklamie. Także zabieram się do scriptingu po prostu, do pisania skryptu do reklam. No i jeszcze zaraz do nagrywania właśnie. Tam filmik zmontowany w sumie już, wyeksportowany i zapakowałem sobie też paczkę. W sensie w sumie to było tak, że wystawiłem na OLX-a dwie gierki, miałem jakieś stare z PlayStation do sprzedania i w sumie parę minut później jakiś gość już kupił, także fajnie, sprzedano wszystko i już nie mam tych gratów, także cieszę się. Wrzuciłem stories na temat tego, jakie profilowe sprawia lepsze wrażenie i tutaj na Instagramie ogólnie wyszło tutaj 60% do 40, 21 do 14. Na profilowe właśnie to fioletowy, także zaraz to pewnie zmienię. Ustawiłem ten telefon tak średnio, <laughs> ale lecimy sobie pobiegać. Lecę właśnie na bieżnię, na tor. Tylko szkoły tam jest na boisku. Także sobie trochę pobiegamy i zobaczymy, jakieś 6 km dzisiaj jest w planach. Lekki, spokojny bieg. O kurde, właśnie spadł mi telefon, ale nic takiego, nic takiego. Lekki, spokojny bieg i lecimy dalej. Dobra, jestem po bieganiu. Ustawiam sobie właśnie zegarek, bo generalnie właśnie z poradnika na YouTubie <laughs> jakość super. Bo byłem sobie teraz właśnie po bieganiu i tak dalej, ogarnąłem się, wiadomo, wszystko jak to po bieganiu. I okazało się, że zegarek pokazuje mi w milach czas, a nie właśnie w kilometrach. Ja musiałem sobie tam przekliknąć i ustawienia zrobić, także robię sobie takie wstępne ustawienia, bo mam ogólnie nowy zegarek i wiadomo, jak to nowy zegarek, trzeba go od nowa ustawiać i dostosować go gdzieś tam pod siebie, nie? Jeśli chodzi o zegarek, to jeszcze pochwalę się fajnym dealem, którego udało mi się zrobić. W sensie po prostu to jest Garmin Forerunner, nie wiem w sumie jak to się nawet czyta, 55.
I on tam chodzi na stronie Garmina za 7-8 stówek, 8-9 stówek jakoś tak. I udało mi się go dorwać, używanego wiadomo, z OLX-a z Paragonem zakupionym za 7 stów rok temu za 3 stówki. Także myślę fajny deal i też w sumie polecam robić takie deale, bo można dorwać fajne rzeczy, nawet nie mocno użyte, w bardzo dobrym stanie i tak naprawdę dwa razy taniej niż jakbyś kupował nowy. Analizuję właśnie sobie arkusze, które wypełniają mi trenerzy podczas kampanii i generalnie to, co zauważam w większości arkuszów, to jest to, że są dwie próby, jedna próba, dzwonienie do leada i następnie cisza. I jakby oznaczony jest lead, że jest nieodebrany i tak dalej. I to, co musisz wiedzieć, nieważne w sumie w kontekście jakiego biznesu działasz i tak dalej, jeśli dzwonisz do leadów z reklamy, ultra ważne jest to, żeby kontaktować się z nimi bardzo szybko. I kontaktować się z nimi kilka razy. Bo prawda jest taka, ja to będę wiele razy powtarzał, prawda jest taka, że osoby, które wypełniają formularz, to nie jest jedyna rzecz, na którą oni czekają przez cały dzień, żebyś ty do nich zadzwonił. I jakby musisz to sobie uświadomić, że oni mają masę obowiązków na głowie i w ogóle nawet mogą nie pamiętać, jeśli zadzwonisz do nich dzień później, to nawet mogą nie pamiętać, że coś wypełniali, bo to się zdarza. Także to, co mógłbym Ci doradzić, to żebyś sobie bardzo szybko dzwonił do tych kontaktów, jak najszybciej się da i wiele razy o różnych godzinach próbował do nich dzwonić. Najlepiej ogólnie dwa razy pod rząd. No bo często ludzie mogą myśleć, że dzwoni fotowoltaika, a fotowoltaika nie dzwoni dwa razy pod rząd, także taki protip, jakbyś chciał tutaj gdzieś tam zabłysnąć i tak dalej. Także sobie dwa razy pod rząd dzwoń. I często jak nawet się wyświetla komunikat, że jest zajęty numer, dzwoń dwa razy pod rząd, bo często te iPhone'owe tryby nie przeszkadzać i tak dalej, blokują pierwsze połączenie, ale drugie przepuszczają. Także to jest to. No i w sumie szybki update'ik, że paczka nie wysłana jeszcze, w sensie, no oczywiście zapomniałem jej wysłać. Jak byłem biegać, to miałem ją wysłać, bo byłem obok paczkomatu w sumie i nie wysłałem. Dobra, jeśli chodzi o dzisiejsze statystyki, to wleciały 6,4 km. 4 mile przebiegłem, bo zegarek na początku pokazał mi mile. <laughs> Nie wiem, po prostu nie ustawieniach był taki. Ustawienia coś tam się poklikało. Jeśli chodzi o sen, dzisiaj 7,5 godzinek. Wcześniej poszedłem spać i wcześniej też wstałem. Także tutaj też body battery. Takie tutaj. No i 10 koła kroków prawie wleciało, także spoko. Natomiast jeśli jesteś trenerem personalnym, właścicielem studia treningowego lub trenerem sztuk walki i masz problem z pozyskiwaniem klientów lub nie chcesz się tym zajmować lub chcesz, żeby ktoś ogarnął marketing za ciebie, to koniecznie kliknij pierwszy link w opisie, obejrzyj krótki filmik, a następnie umów się ze mną na konsultację, na której sprawdzimy, jakie możliwości mamy w Twoim przypadku. Koniecznie zasubskrybuj kanał po więcej treści. Dzięki bardzo za oglądanie tego filmu, trzymaj się i do następnego.